Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Taksi Z R T. Słuchajcie, witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Z góry przepraszam za to, że nie było odcinka w środę, niestety to z okazji P L czternaście wyszedł nowy serwer, musiałem się tym zaopiekować. No i niestety musiałem poświęcić trochę więcej czasu na to niż na Shakesa. No ale dziś już wszystko wraca do normy. E, nagrywam wam kolejny odcineczek i tak dalej. E, słuchajcie, gdy nagrywam ten odcineczek, właśnie w tym momencie za oknem jest burza, napieprzają pioruny, mogą we mnie trafić, no ale czego się nie robi dla widzów, słuchajcie, no poświęcenie musi być, tak, poświęcenie musi być. E, dobra, na początku do W C K wrzucamy sobie buciki, tutaj wszystko sobie posprzedajemy, co niepotrzebne. E, siedemdziesiąt dziewięć procent klaserka, widzę, że ostatnio e, troszeczkę spadłem w rankingu. No ale to nic, to nic, zaraz to będziemy nadrabiać. Mam nadzieję, że mi się e, po prostu uda. E, dobra, sprawdzamy, czy jest tutaj coś, nie ma nic specjalnego. E, Okej, będziemy w takim razie rozdawać statystyki. E, chyba że czekajcie. O, dobrze, że eliksiry mi się jeszcze nie skończyły. E, ale odświeżę sobie jeszcze raz. Po razie sobie poodświeżam po prostu tu i tu. E, tak. Dobra. Oczywiście inteligencja to inteligencja. Aj, myślałem już. Dobra, odświeżamy nowy towar sobie. I wytrzymałość. To nie, to mi nie pasuje. U, zręczność plus dwieście dziewięćdziesiąt. Wytrzymałość. Szczęście, inteligencja. No to jeszcze raz gabinet magii, słuchajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, może tym razem, no widzę, że niestety eliksiry to mnie raczej nie lubią. No to, to, no to nie ma sensu tak odświeżać, no. E, słuchajcie, rozdajmy sobie statystyki. Mm, ja bym zainwestował oczywiście w zręczność do trzech tysięcy pięciuset. E, tutaj w szczęście troszeczkę. Tak, i jeszcze trochę w wytrzymałość. E, super, dobra. I zrobimy tak. E, dobra, mam jeszcze sześć tysięcy kaski, słuchajcie, także spoko. Spoko luzik. Dobra, arenka, no na arence możemy kogoś zaatakować w sumie. Tylko kogo? Ym, oczywiście kogoś z wesołych paprotek albo z latającego Holendra. Mm. No i co, teraz z której, gdzie ja w ogóle jestem w rankingu? Yy, taksi, ty jestem tutaj, dobra. No to załóżmy latający Holender. sto pięćdziesiąty siódmy poziom? Co? Co on tutaj robi?
No dobra, mniejsza z tym, zaatakujmy sobie tego kogoś. Ja wiem, że jest, słuchajcie, duża szansa na to, że przegram, ale kto nie ryzykuje, ten nic nie zyskuje, prawda? No i wyszło tak, że nie przegrałem. No i troszeczkę w rankingu nawet podskoczyłem. Ehm, no dobra, słuchajcie, tutaj... Tutaj w sumie nic nie mamy do roboty. E, warta w sumie już też nie ustawiona. Dzisiaj oczywiście wszystkie misje zrobione. Słuchajcie, mamy już trochę czasu już minęło od początku serwera. Ja zdążyłem nabić sto czterdziesty siódmy poziom, słuchajcie. E, to wynik całkiem, całkiem, no. Na pewno powodzi nam się lepiej niż na P L dziesięć na początku. E, no, ale też zwróćcie uwagę, że mam troszkę te dwa dni opóźnienia i to mi ostatnio e, przeszkadza, no ale daję radę. Uff. Przepraszam, że mi się troszeczkę spać chce. E, atakujemy, słuchajcie, sobie bestię. Bestię pomijamy. No już zaczynamy jej coś tam zabierać. Ile jej zostało jeszcze? dziewięćdziesiąt? No siedem procent H P to tak troszeczkę najsowo. E, wchodzimy do portalu, do gildii, słuchajcie, i tutaj dziewięćdziesiąt cztery procent, więc jeszcze nie mamy szans. E, dziękuję, mister Suchar, dziękuję, przeczytałem. E, siemanko, pozdro, al, nagrywam. E, tak, nagrywam, pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, dziękuję, że ze mną jesteście. Jak widzicie, jesteśmy w gildii, to jest top jeden? Myślę, że tak. Chyba tak. Yeah! Tak, jesteśmy top jeden, to jest to. Wow. No, nawet z lożkami, słuchajcie, stoimy w top jeden. No to bardzo fajnie. O. No, ale to, to jest najważniejsze, słuchajcie, to jest najważniejsze, że dajemy radę, że wygrywamy i tak dalej. O, mamy sto dziesięć grzybków wpłaconych i właściwie nic już nie trzeba e, wpłacać. E, Unsup Rapunzel, <laughs> spoko, pozdrawiamy. E, o, właśnie mi się skończyła misja na Hero, ale tym się zajmę e, później. E, no dobra, słuchajcie, poczta, poczta tutaj czysto, mm, sala chwały. E, w ogóle, słuchajcie, dzisiaj z poczty e, usunąłem specjalnie e, kilka wiadomości, właściwie to wszystkie, a miałem ich ponad sto. E, a te dwadzieścia doszło dzisiaj. Tak? E, tak, słuchajcie, dzisiaj od godziny dwunastej, więc teoretycznie jest spoko i te dwadzieścia wiadomości obiecuję, że przeczytam na końcu odcineczka. No chyba, że nagle zacznie ktoś spamować czy coś. E, maszyna do zabi... O nie. Maszyna do zabijania, słuchajcie, a ja nie mam żadnych innych tych? Co mi się po prostu nie trafia? Czy ja mam jeszcze za mały poziom? Czy jaki huk? Dobra, no to atakujemy tą maszynę do zabijania. A osobiście mam nadzieję, że, że ją pokonam, ale moja nadzieja w tym przypadku, słuchajcie, się nie pokrywa trochę z tym, co będzie tak naprawdę. Bo ja mam, słuchajcie, naprawdę małe szanse, żeby ją pokonać. No ale wierzę, wierzę, wierzymy w siebie, wiara w siebie jest najważniejsza.
No nie walę żadnych sensownych krytów. Słuchajcie, trzeci raz go atakuję, trzeci raz. Mam nadzieję, że za tym trzecim razem. Tym razem postawmy na to, że do pięciu razy sztuka. A kto nie ryzykuje, słuchajcie, ten nic nie zyskuje. Dobra, atakujemy. Dobra, jest kryt, jest kryt. No jeszcze, jeszcze... No kurde, ale on jakie kryty sadzi. Aj, no już sto trzydzieści trzy H P zostało. Dobra, piąty raz, słuchajcie, piąty raz atakuje maszynę do zabijania. Czy coś z tego będzie? Czy coś z tego będzie? Błagam, tak z jeden kryt. Dobra, no to jeszcze raz, spróbujmy. No, no dobra, jeszcze raz. Ach, jeszcze raz, no i... Aj, no nie, słuchajcie, niestety nie mamy szansy tutaj dziesięć na dziesięć. Mm, musimy się jeszcze nieco wzmocnić, słuchajcie. E, w ogóle e, mm, pisałem o tym na fanpage'u. Page'u. E, tak, słuchajcie, jeszcze raz, no przepraszam, przepraszam, że tego Shakesa nie było. Jak widzicie, no już jest negatywna reakcja ze strony widzów. Przepraszam najmocniej. E, no i zostało nam, słuchajcie, tutaj tylko pokonać tego dziesięć na dziesięć. No i na razie nie mamy blokowanych lożków nowych. No, ale osobiście to mam po prostu nadzieję, że, że się odbijemy. E, dobra, słuchajcie, postawmy tak. Zróbmy sobie tak. E, żeby się czymś zająć. Postawimy jeden. Tak, postawimy jeden. E, ulala. Dobra, tym razem postawimy, słuchajcie, trzy. Nie, czy dwa. Dobra, dobra, okej, tu jest, tu jest. O Jezu. Dobra, nie, wiecie co, może nie lepiej, nie, gra, nie grajmy w to. Ja widzę, że ja dzisiaj nie mam szczęścia. Nie mam szczęścia, a co, słuchajcie, za tym idzie? Nie mam szczęścia, to znaczy, no, no, no nie wejdzie, no to po prostu nie przejdzie. E, słuchajcie, siedemdziesiąta czwarta pozycja w rankingu, nie zadowala mnie to jakoś specjalnie. No, ale z poziomem stoję dobrze, z poziomem stoję dobrze. A, no jak widzicie tutaj Mystic, patrzę, że mnie atakuje non-stop. No, sto pięćdziesiąty siódmy poziom, spoko. Spoko, spoko. No, ale też nie możemy się przejmować jakimś typciem. Chcę, to niech sobie atakuje. Słuchajcie, moje statystyki też prezentują się jakoś tam w miarę, utrzymuje się, o, żeby tylko tą maszynę pokonać, to byłoby super. E, naprawdę byłoby super. O, kilka orderów, słuchajcie, tego orderu nie ruszam na przyjaciół. Tak. Oj, przepraszam. Mm, dobra, słuchajcie, e, pozdrówmy sobie wszystkich tych, którzy napisali. Właściwie to nie wiem, co mam robić na tym odcineczku, bo jak tak, jak tak nikomu nie dałem rady w lożkach i wiem, że nie dam, to tak trochę robi się średnio, nie? Twierdza jeszcze nie, nie uruchomiona.
Jeszcze lekka pobitka. E, no i, e, no i mam nadzieję, że ta twierdza, słuchajcie, w końcu no, coś, coś więcej się o niej dowiemy niż tylko tego, że ma poszerzać ekwipunek, nie? No ale jak na razie sami widzicie. E, no dobra, no to co, słuchajcie, lecimy z pozdrowieniami. E, siema, nagrywam, pozdrawiam Al. Wow, pozdrawiam cię również. E, rucham ci matkę, pozdrów na odcinku. Pozdrawiam Wojciech, ja twoją też, twoja jest lepsza. E, siemka, pozdro. Łukasz D F, pozdrawiam. E, ja tam stare konto i grasz w C S, na starym koncie już nie gram. Nie mam tego konta. E, tak, gram w C S, pozdrawiam. E, Taksi, oglądam cię od niedawna, bardzo podoba mi się to, co robisz. Pozdrowisz? Oczywiście, dziękuję ziomeczku, pozdrawiam cię. E, chodzi o C S A, e, Gold cztery, no średnio bym powiedział masło, pozdrawiam. E, czy jakby był na przykład wakacje czy coś, to dodałbyś odcinkę z S F Game więcej? E, nie, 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 nie ma opcji. E, super seria, może kiedyś cię dogonię w level, low, w lol. No, powodzenia, powodzenia. Mam prośbę, mógłbyś ogłosić mnie na ty? Co? Nieważne, nie wnikam, nie wnikam, brachu. Taksi, jestem twoim fanem, pozdrowisz na odcinku, oczywiście, pozdrawiam cię. Ej, Taksi, podasz link do muzyki z intra, ale ja go nie znam, pozdrawiam. Verdes wraca na owka. A, to, to, to chyba was nie dotyczy, to też. E, pozdrów na odcinku, Kusieks, pozdrawiam. Już pozdrowiłem. E, Cipa? Cipcia? Gdzie? Zabobon, gdzie Cipcia? Ja lubię Cipcie. E, czy pomożesz mi w gildii? Niestety nie pomagam w gildii, nie oferuję takich usług, aczkolwiek jeśli zapłacisz przelewkiem, to pewnie. Żartuję, jestem niesprzedajny. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam. E, e, taksi, pozdrowisz na odcinku, jesteś Bogiem, uświadom to sobie sobie. O, dziękuję, jestem Bogiem, Bogiem, uświadamiam to sobie sobie. E, człowieku, nie wierzę w Boga, robię muzykę dla pogan. Ej, nie, żartuję, może nie dla pogan robię to. Wiesz, człowieku, zawsze w człowieku znajdziesz zło. I e, dobrze wychodzi mi to, choć freestylować nie umiem, to zaraz... Ej, zacięłem się trochę, ej, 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 na nagrywanie mam ochotę, ochotę, ochotę. Widziałem ostatnio jakąś ciotę, ciotę, ciotę na ulicy, poznała smak znieczulicy, ej, przystawiałem się do twojej pizzy, dobra, już nieważne. E, nie, słuchajcie, nie mam teraz weny na freestyle, naprawdę, jak widzicie, no, oceńcie to sami, nie wychodzi mi, po prostu dzisiaj no, nie jestem w stanie, jestem troszeczkę zmęczony. Siemano Taksi, Karol Mistrz, siemanko przyjacielu, witam cię również. E, dobrze. Zerwałem tego Iwana na forum, dziad mnie obraził.
Panie. Panie, a nie czas już wstać, bo ja widzę, że tutaj się dziwne rzeczy dzieją. No, a w kotle się gotuje, kurczę. No, a Baba Jaga dalej pichci. Nieźle, nieźle. No, powiem wam szczerze, że siedemdziesiąta czwarta pozycja raczej mnie nie zadowala. No, ale nie jestem w stanie nic na razie zrobić. Chociaż wiem, szkoda, szkoda. No, ale e, cóż no. Niestety, wszystko ma swoje wady, zalety, hierarchia wartości, obowiązki, hip-hopowa podróż do wartości, ale teraz napieprza piorunami z nieba. O, ja nie mogę, słuchajcie, cieszcie się, że nie ma was tutaj ze mną, że nie musicie patrzeć przez okno. E, słuchajcie, przepraszam, że dzisiaj na odcineczku właściwie to nic nie zrobiłem, przyszedłem tylko z wami troszeczkę pogadać i tak dalej. E, sorka, wracamy już do normy, mam nadzieję, że mi się tą maszynę uda w końcu pokonać i tak będzie dla wszystkich najlepiej. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, Taksi Z R T, piona!